Cześć, ja jestem Albert Pasieczny i zapraszam Was na mój kolejny film. Dzisiaj chciałem Wam pokazać bardzo prosty w obsłudze program do wykopywania kryptowalut. Jeżeli ktoś nie wie kompletnie, o co chodzi, to polecam troszkę się zainteresować tematem, bo jest to bardzo, bardzo ciekawy temat. A dokładnie jeżeli chodzi o ten program, jest to MinerGate. Jest to naprawdę chyba najprostszy program, jaki widziałem. Może po prostu nie widziałem jeszcze prostszego. Nie wiem, ale jest to naprawdę bardzo prosty program w obsłudze. Teraz się na chwilę zamyśliłem, bo zauważyłem, że tutaj GPU Mining mi zniknęło, albo po prostu wcześniej też nie było tego, ale chyba nie było. Także od czego tutaj zaczynamy? Jak otwieramy ten program, <clears throat> zaraz Wam pokażę, skąd go pobieramy, jak instalujemy i tak dalej. To może od tego zacznę. Także wchodzimy tutaj, zakładamy, wchodzimy ogólnie na MinerGate, logujemy się, rejestrujemy. Oczywiście jeżeli nie mamy konta, rejestrujemy się. No i dajemy sobie tutaj pobieranie wtedy. Tutaj program automatycznie wykrywa system naszego komputera. <clears throat> Akurat ja mam dziesiątkę. Mniejsza z tym. Ale ogólnie zawsze pobierze ten program kompatybilny z waszym oprogramowaniem systemowym. Także wybieracie tutaj, zerknijcie najpierw sobie, czy macie system 64-bitowy czy 32-bitowy. Już Wam pokazuję, jak to się robi. Wchodzicie w czy tutaj ten komputer, klikacie prawym właściwości i tutaj Wam pokazuję typ systemu 64-bitowy system operacyjny, procesor razy 64. Jeżeli będziecie mieli 32, no to wtedy wybierzecie w programie instalację na 32 bity. Pobieracie, wiadomo, instalujecie, z tym problemu raczej nie będzie. I jeżeli już się zarejestrowaliście tutaj w tym programie, damy wyloguj. Jeżeli się zarejestrowaliście, wpisujecie swój adres e-mail, hasło, logujemy się. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda rejestracja. Zarejestruj się, bardzo proste. Wpisujemy e-mail, hasło, dwa razy powtarzamy hasło, zaznaczamy, że nie jesteśmy robotem. No i zarejestruj, <clears throat> klikamy zarejestruj się i rozpocznij wydobycie.
Aha, i co ciekawe, i też polecam ogólnie, mają jeszcze aplikację na telefon i właśnie w tej chwili też wydobywam, że tak powiem, kryptowalutę telefonem. Wiadomo, że nie można oczekiwać nie wiadomo jakich rezultatów, ale coś tam się dzieje. Jak jestem w pracy, ustawiam sobie na telefonie jednym, bo mam akurat dwa telefony. Na jednym telefonie ustawiam sobie wydobycie, bo wiadomo, trochę bateria szybciej się czerpie, że tak powiem. No akurat tutaj mi teraz pokazuje offline, no to dlatego, że <clears throat> tam jest może z 10-16 haszy na sekundę. O, odświeżymy. Przed chwilą było online przez chwilę, ale mniejsza z tym. No i dobra. Wejdziemy do samego programu, czyli tak, odpalimy program i pokaże nam się strona logowania. Jeżeli nie mamy konta założonego, tam możemy założyć je również tutaj, ale polecam najpierw założyć przez stronę www, u nich zarejestrować się i dopiero później w programie już wpisać ten swój login i hasło. Mam nadzieję, że nie zapomniałem. No super. Dobra, poszło. <clears throat> I tak nam się odpali program. Jeżeli damy tutaj Start Smart Mining, to tutaj teoretycznie wybiera nam to, co w danej chwili jest najbardziej opłacalne do wykopania. No jak na razie za każdym razem jak włączam, automatycznie zapala się, włącza się Monero. A z tego, co tam sobie zerkałem tutaj na stronkę, <clears throat> też Wam polecam. Crypto Current Market, a dokładnie, kurczę, teraz mam tutaj schowane. <clears throat> W opisie dam Wam link do tej strony. Tutaj możecie sobie sprawdzać na bieżąco wartości każdej kryptowaluty. Dzisiaj jak w południe wchodziłem, tutaj praktycznie wszystko było na czerwono i wszystko było na minusie. Także widzę, że jest jakaś poprawa. No ja ogólnie kopię teraz 22 chyba, Bitcoin, 23, Bitcoina, Bitcoina, ja sobie to nazywam, mówię na to Bitcoin, żeby nie pomylić z Bitcoinem, bo jest różnica po prostu i to ogromna. Czyli wracając do programu. Jeżeli chcemy kopać normalnie, wchodzimy w minera i tutaj ustawiamy sobie, wybieramy sobie najpierw kryptowalutę, którą chcemy kopać. Ja już próbowałem tam różne, mam też jeszcze chyba ze dwa konta na tym.
Sorry, <clears throat> ale teraz będę kopał tego Bitcoina z tego względu, że najszybciej się kopie i wchodzimy. Można też sprawdzić sobie tutaj w kalkulatorze. Tutaj mamy właśnie kalkulator, wchodzimy w te CryptoNote, wpisujemy, ile haszy na przykład ogarnia tutaj nasz tu na jednym procesorze, tam jeszcze synchronizuje mi się portfel ten bitcoinowy, także też trochę pobiera mi procesora. To na razie wyłączę. Wpisujemy sobie na przykład, nie wiem, wpiszmy sobie 100 haszy. Wiadomo, że to jest bardzo mała prędkość. Tutaj ustawimy sobie na dolary, będzie łatwiej przeliczyć. No i 24 godziny, niecałe 13 centów zbierzemy za te bitcoiny i zbierzemy ich 100. <clears throat> Ja wczoraj w nocy, na noc ustawiłem, wstałem rano, miałem już 40 w sumie, no 6 godzin około, mniej więcej po tyle śpię. Także po 6 godzinach miałem no 40 parę i parę i tutaj z 7, ponad 7 wykopałem przez cały dzień telefonem. Nie jest to jakieś wielkie osiągnięcie, ale coś się dzieje zawsze, przynajmniej mam taką świadomość, że coś tam zarabiam. Naprawdę to są nawet setne grosza, ale świadomość jednak zostaje. Co tutaj jeszcze? Tutaj nie każdy komputer też Wam wykryje kopanie GPU, czyli kartą graficzną. Ja akurat mam laptopa, bo robię wszystko na laptopie MSI G70. No i mam dość w miarę dobrą kartę graficzną jak na tamte czasy, kiedy był kupowany i mi tutaj ogarnia. I na karcie graficznej naprawdę można uzyskać o wiele lepsze osiągi niż na procesorze CPU. Zresztą Wam pokażę dla porównania. Nie do końca też przenosi się to na wykresy. Nie widzicie, tutaj macie kilo haszy, a tutaj tylko haszy, także jest różnica wielka. Ale nie do końca przenosi się to tutaj na stronie. Zresztą tutaj też różne rzeczy się pokazują na bieżąco, ale jeżeli zaglądamy co jakiś czas, no to wiadomo, że tutaj te bitcoiny, wszystko się zgadza, ilość, tylko hasze się nie zgadzają. Tak, nie wiem, nie łączy się to jakoś tak. To, co jest w programie, nie bardzo ma tutaj cokolwiek do tego, co jest na stronie. Jeżeli chodzi o hasze, bo jeżeli chodzi o ilość wykopanych tych bitcoinów, niepotwierdzonych, potwierdzonych i tak dalej, łącznie wszystko się zgadza. Jak najbardziej, tylko właśnie ta prędkość nie bardzo się zgadza. Dobra. To na razie wyłączymy. Co tutaj jeszcze ciekawego? Oczywiście możemy sobie tutaj pozamykać, których nie chcemy. Ja na przykład tego w ogóle nie kopię, dla przykładu jeden zamknę. Mogę zamykać każdy, który chcę, nawet tutaj będzie łatwiej. Którego jeszcze nie kopię, tego też nie kopię, to zamykamy.
Tutaj mamy jakieś osiągnięcia, które dostajemy, jakieś tam dodatkowe gadżety za to, jeżeli je wszystkie osiągniemy. Tylko najgorsze jest to, że nie widzimy dokładnie, co mamy zrobić. No mniejsza z tym. Tutaj mamy ten benchmark cały, możemy sprawdzić sobie naszą wydajność komputera. Nie trzeba koniecznie tego robić, bo niewiele to zmienia. Tutaj możemy dodać sobie jeszcze te baseny wydobywcze. Ja osobiście raz próbowałem, naprawdę to bez większego angażowania się. Nie wyszło mi. Nie wiedziałem dokładnie co, gdzie i jak wpisać, skąd pobrać ten pool URL. Dokładnie, ale nie wgłębiałem się, dlatego też dałem sobie spokój na razie, wystarczy mi tych walut, które są na tą chwilę. Biorę pod uwagę też to i wy weźcie, <clears throat> że dopiero zaczynam, a kryptowalut jest naprawdę masa, jest ich bardzo dużo. Tutaj mamy do dyspozycji te, mamy też te dość <clears throat> te bardziej znane. Możemy tutaj kopać, bo mamy na przykład Ethereum, Ethereum Classic, Monero, mamy co tam, Dasha mamy. Także to są takie jedne z bardziej znanych. Znaczy to jest Dashcoin dokładnie, to nie jest Dash, Dashcoin. Też jest różnica. Także też mamy parę takich bardziej znanych kryptowalut. Tutaj mamy jeszcze ten portfel. Ja już robiłem, tylko że na innym koncie i zrobię, na tym też zrobię, bo myślę, że jutro już będę mógł zrobić wypłatę i tylko dla pokazu Wam zrobię tą wypłatę. Tylko mam na telefonie zainstalowaną aplikację z portfelem Bitcoina. Co mnie dziwi, mają tylko aplikację na telefon, nie mają portfela na stronie, nie wiem, plus, nie, na plus czy na minus, nie wiem. Na razie korzystam, nie są to jakieś wielkie pieniądze, także jak stracę nawet, to tam nic się nie stanie. Teraz też synchronizuję sobie portfel z oficjalnej strony Bitcoina. Nie wiem, dlaczego to tak długo trwa, co tu się dzieje, ale nie wiem, podświadomość mi mówi, że tutaj są, nie wiem, wykopują sobie te bitcoiny, dopóki ileś tam nie wykopią, to mi się nie synchronizują, nie wiem. Mało istotne. Tutaj możemy w tym programie też sobie automatycznie przewalutować tak jakby kryptowalutę. Jeżeli chcemy na przykład od razu z Bitcoina chcemy sobie wypłacić na konto Bitcoina, na przykład albo Monero, czy tam Ethereum, Ethereum Classic, bez różnicy, czy tam na zupełnie jakąś inną, nawet nieznaną kryptowalutę. Wchodzimy, wpisujemy kwotę, tylko musimy mieć minimum, chyba żeby przewalutować, musimy mieć chyba 11 tysięcy tych bitcoinów, także troszkę mi jeszcze brakuje.
Ale na razie sobie przerzucam do portfela, zbieram na portfelu, także myślę, że coś z tego będzie. Kiedyś. Na razie robię to na komputerze. Aha, i ciekawa sprawa, możecie ogólnie to robić. Tutaj mi pokazuje aktywnego pracownika, ale akurat jednego, ale jest, nie, jeden, bo tutaj nie chodzi. To dobrze pokazuje. Zgubiłem wątek. Dobra, możecie na przykład ten program sobie zainstalować, jeżeli macie w pracy gdzieś w domu kilka komputerów i chodzą one, pracują. To możecie sobie zainstalować te programy, zarejestrować się na to samo konto wszędzie. Po prostu będziecie mieli większą ilość pracowników i naprawdę bardzo fajną funkcją w tym programie jest to, że możemy ustalić sobie, ile rdzeni procesora chcemy używać. Ja akurat mam tutaj 8, mogę na przykład sobie ustawić <clears throat> 6, włączyć, jeżeli stwierdzę, że będzie to za dużo, czyli będzie mi się, nie wiem, komputer przycinał, ustawiam sobie na przykład 4, 2 i tak dalej i sprawdzam do momentu, dopóki nie będzie mnie to zadowalało i nie będę mógł korzystać w pełni sprawnie z komputera i z tego, co aktualnie robię. Tak samo jest z kartą graficzną, tylko akurat tutaj w moim przypadku jest tak i myślę, że we wszystkich przypadkach, albo przynajmniej w większości przypadków będzie tak, że po odpaleniu i tak będzie wykorzystywać praktycznie 100% mocy karty graficznej. Nawet jeżeli damy na 4 rdzenie, 3, 2, 3, 1, to praktycznie bez zmian. No ale jest taka możliwość i delikatnie coś się zmienia, niewiele, ale się zmienia na karcie graficznej. Na procesorze troszkę bardziej. Ogólnie długo mógłbym jeszcze o tym gadać, bo kopiąc każdą inną kryptowalutę jest inna prędkość z procesora obliczeniowa jest na przykład, nie wiem, czy Dasha teraz będę mógł sobie sprawdzić. To może być podobnie akurat, ale jak się kopie Ethereum, to wiem, że pokazuje dużo więcej, że dużo szybciej niby się kopie, ale w rzeczywistości wiadomo, że trudność się zwiększa i kopie się bardzo powoli, dlatego Ethereum sobie też odpuszczam na razie. Na razie kopię tak bardziej po to, żeby zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje i nie wiem, może kiedyś kupię sobie koparkę albo sam poskładam, bo są też, no jest dużo możliwości. Kopania Bitcoina ogólnie chyba nie polecam, bo trzeba mieć naprawdę dużo kasy, żeby zainwestować w porządny sprzęt. A nie wiem, może zrobię Wam po prostu inny temat, bo to się za długo rozgaduje, miało być krótko o programie, a tu już się naprawdę robi bardzo, bardzo długi filmik. Dlatego na tą chwilę chyba to wszystko. Tutaj macie wszystkie. Aha. Kurczę, no za długi to będzie. Po prostu powiem Wam w skrócie, jeżeli chcecie, żeby kopało Wam się szybciej, zaznaczcie tą funkcję.
Ta jest bardziej stabilna, ale zarabiacie mniej. Ja ogólnie zauważyłem różnicę, że gdy zaznaczyłem tą, jest szybciej w dłuższym okresie czasu. Jeżeli będziecie chcieli, obejrzycie któryś filmik, może w jakimś niedługim czasie nagram, a jak nie, to poszukajcie sobie w internecie, od czego to są skróty i co to znaczy, co znaczą i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie będę się już dalej rozgadywał. Na dzisiaj kończę ten filmik. <clears throat> Jeżeli chcecie oglądać więcej, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli filmik Wam się podobał i był przydatny, dajcie łapkę w górę. Odwiedźcie też moją stronę www.albertpasieczny.pl, gdzie możecie dowiedzieć się także o innych programach. Strona jest dopiero w powijakach, rozwijam ją i proszę o cierpliwość. Zaglądajcie tam czasem. Uwierzcie, że będzie się tam niedługo będzie się tam coś działo. Dobra, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.